Kochanie, to jest specjalnie dla Ciebie film ze szczytu Teide. Wjechaliśmy tutaj kolejką linową, niestety Lena się nie odważyła. Jesteśmy ponad poziomem chmur. Jak pewnie słyszysz, wiatr mocno wieje, ale widok jest pyszny. Jest co pokontemplować. To są właśnie liny kolejki. Jak widzisz, śnieg dalej leży, także fenomenalne widoki. To był właśnie dzwonek na odjeżdżającą kolejkę. Tutaj będzie wyjeżdżała. To ci też zaraz skameruję. A to masz sam szczyt wulkanu Teide. Czyli nie jesteśmy na samym szczycie, jesteśmy około powiedziałbym, że 500-600 metrów do samego szczytu. Tu zaraz będziesz miała kolejkę. Zaraz będzie start. To jeszcze chwilę poczekamy. To może jeszcze na ten czas pokażę Ci widoczek tutaj przepiękny. Góry, formy skalne, przepiękne, magmowe. Także dziękuję Ci bardzo za tą wycieczkę. Nie wiem, jak Ci się odwdzięczę. I zaraz będzie start kolejki. Już mi ręce bolą trochę tego i mało poręczna sprawa. Niektórzy ludzie słabo przygotowani są na... Jedziecie czy nie jedziecie? Come on! Tu właśnie powoli kolejka startuje. Zaczyna się to naprawdę całkiem niewinnie, ale potem z czasem robi się coraz bardziej dramatycznie, szczególnie na tych przełączach, które tu widzisz. Nie wiem, czy to będzie widać w tych momentach po prostu, jak zjeżdżasz z jednej linii na drugą, no chwilę buja. Wiatr na szczęście jest dzisiaj słaby, jak na taką wysokość.
Jeszcze jak dojedzie ten, wiesz.
O, jak sama widziałaś, chwilę pobujało. Teraz wejdę na górę. Pokażę Ci widok z drugiej strony.
Też film dla mojej mamy oczywiście, mamusiu. Dziękuję, że miałaś pomysł, żeby mnie wydać na świat. Dla takich chwil właśnie człowiek żyje, moim zdaniem. Jest cudownie pięknie. Powinnaś tutaj się z tatą jeszcze wybrać. Rodzeństwa też ten film. Na pewno będzie się cieszył. Muszę uważać na wiatr. No to powietrze górskie daje trochę w łeb. Także jeszcze czuję trochę taki pijana, jeszcze dziś jeszcze nic nie piłem. To typowe dla tej wysokości. O, tu są bardzo ładne formy skalne. Jak sama widzisz. Tak. I tu już w sumie się kończy ta część widokowa. Dalej niestety nie pójdę. Tu muszę chwilę poczekać, żeby nie przeszkadzać paru ekspertom fotografii. I to by było na tyle. Także tylko wrócę, to będziesz mogła też zobaczyć, jak wygląda Teide. Pozdrawiam, buziaki, kocham cię bardzo.